Słyszycie te pioruny? To znak, że nadciągają marcowe megahity.
Nieźle to ująłeś.
Czas na spektakularne pojedynki gwiazd.
Przyjmuję wyzwanie. Szpaner. Tony Stark się ciebie nie boi.
Każdy chce stanąć na najwyższym podium.
Nie sądziłem, że to powiem, ale cieszę się, że cię widzę.
Marcowe megahity w Polsacie. Thor Ragnarok. Premierowy Thor Miłość i Grom. Czarna Pantera. Iron Man trzy.
Lecimy.
Ninja Warrior powraca. Dziewiąty sezon nie zwalnia tempa.
To jest absolutnie Liga Mistrzów Ninja w Polsce.
Dziewiąta edycja to będzie ta przełomowa i ktoś wejdzie na samą górę.
Tytuł Ninja zdobywa!
Ninja Warrior Polska we wtorek o dwudziestej piątej w Polsacie.
Kinga ma guza na nerce. Ten guz, który miała na nerce, on pękł.
Ja byłam w szóstym miesiącu ciąży, kiedy mój mąż zginął w wypadku.
Piotruś wie, że jest tata w niebie.
Telewizja Polsat wyremontuje wasz dom. Wezmę, proszę sobie dać, wezmę tego małego.
Zdradzić ci tajemnicę. Będzie super.
Warto marzyć.
Dziękuję.
Nasz nowy dom, nowa edycja. W środę i czwartek o dwudziestej piątej w Polsacie.
Pomyślałyśmy z Milanką, że przeprowadzimy się do was na trochę.
Przyjaciółki wracają.
Siadać, bo śniadania nie dostaniecie.
To są te najnowsze metody wychowawcze?
Jest stara, ale działa.
Jest pan zatrzymany za usiłowanie zabójstwa.
Proszę?
Nie rozumiem.
Wiktor.
Przyjaciółki. Nowy odcinek w czwartek o dwudziestej pierwszej dziesięć w Polsacie.
Piąta pięćdziesiąt dziewięć na zegarach, to już ten czas, by powiedzieć Państwu pierwsze dziś dzień dobry i zaprosić na wspólne spędzenie poranka w nowym dniu z Polsat News. Witamy wszystkich widzów, którzy od rana z nami przed telewizorami. Karolina Soczewka
i Mariusz Abramowicz. Dzień dobry Państwu. Przed nami nowy weekend pełen wyzwań, ale także gorących politycznie. Jeżeli chodzi o te emocje, o tym za chwilę w informacjach.
O tym, Tak, zdecydowanie to będzie polityczny.
innymi. Słoneczny, miejmy nadzieję,
<laughs> Polityka będzie nam podgrzewać nomen omen temperaturę, ale o temperaturę zapytamy Klaudię Kroczek o politycznych emocjach w informacjach, ale najpierw rzut oka na to, co w programie. Za nami weekend kampanii w